Jak jedziemy? Prawa?
No tutaj pojedziemy z naszymi z kawału, zobacz. Niech tam czwórka się prze, przedziera.
Dobra, jedziemy z nimi. I z pięćdziesiątym czołgiem, jak nie masz ósemki, to po czołgu to szarapiania. Ale tak to wchodzi w niego.
No do, do, nawet jak strzeli się złotym, to tak kasy nie ubywa, powiem ci.
Na lewo pojechali chyba.
Tak myślę. No bo oni mają yy, cztery medy.
No i niszczyciela. Cofamy chyba, nie? Jak myślisz?
Poczekaj tutaj. Jedź, jedź, jedź. Z...
Dobra, to do środkiem będę jechał. Środkiem. No tutaj bokiem. Na I S A trzy.
Na I S A trzy, tak jest. To ja jadę od końca. To z... Jedziemy wzdłuż i powinniśmy wyjechać, bo tam wiesz, nie w mili... Dobra, tam stoją też już.
Wyjeżdżamy, prosto na I S A wyjeżdżamy, nie, nie zatrzymujemy się.
Dobra. Dobra.
Musimy go zdjąć, lufa mniej i musimy pomóc tamtym naszym. No skupiaj, skupiaj, skupiaj. Weszło. Nawet nie trafiłem.
Ja trafiłem.
Ja chybiłem. Dobra, chodź. Chodź tutaj, chodź tutaj. Tędy chodź.
Jadę.
Bo nie ma sensu ich gonić, skoro oni będą na plecy jechać nam.
Kurwa. Ten C D C już zdjął. Bo to jest ten, ten z A P A gość, ale on jest na dwa strzałki, na dwie strzałki, kurde.
Coś środkiem jedzie.
Nasze.
I nie trafiłem.
Nie. To nie jest środek.
Dobra, jesteśmy sami. Chodź, kampimy się tutaj.
R H M jest na strzałkę i C D C jest też rozwalony. Więc musimy się tam dobrze gdzieś...
Krytycznie trafiłem, rozumiesz to?
Dobra, wracamy.
Haha, Bolak. <laughs> Surprise, o plecy ma.
Ale... O, ty, w dupę dostałem.
Pchamy, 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 pchamy.
W dupę, w dupę.
Na M X-a jedziemy, na M X-a. Dawaj, pchamy się.
Jadę, jadę, jadę.
Nie możemy zatrzymywać się, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Odłamka mu przywali. Odłamek, odłamek, odłamek i traf go, wstawaj.
Nieprzeładowany byłem. O.
Defender, defender z tyłu, defender.
Chowaj się, chowaj się, chowaj się do tyłu. Defender. Nie trafił. Na panterę jadę.
Strzeliłem w twoją lufę, cholera!
Kurde, chowaj się! Możemy wygrać, to dawaj! A toka mamy, on, tok, mieszka.
A
Dobra, ja muszę panterę zdjąć.
strzeliłem w tą twoją lufę, bo akurat tylko tak przekręciłeś lufę, wyobraź sobie, że trafiłem w lufę.
No sorry.
No nie, nic się nie stało, wiesz, to moja wina, nie... No niech ten rów wyjedzie i zacznie coś robić.
On robi sporo. Dobra, ja poczekam, jak sobie robi damage'a, jak wyjedzie, to mu strzelam peszkę. A on ładuje chyba.
Chyba ładuje, bo jakby się odwrócił.
Odbiłem się.
On na ciebie poluje ten ten.
Dobra, dobra. Mi to nie przeszkadza, jak on go zdejmie. Widzisz? Kurde, taka bitwa. A, jeszcze przegramy to.
Cholera.
A, udało się.
No. Uff. I pięciu dobił, bo jeździł za nami.
To dobrze, przynajmniej tyle, bo lufa mniej, rozumiesz?
<laughs> No, no, spoko.
Czekaj, chyba sobie ponad dwa i pół, mi się wydaje. Ja trzy tysiące, no i pięknie.
Ja miałem tu ze trzy strzały, no.